Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Witam was w Jagged Alliance trójeczce i w dzisiejszym krótkim poradniku, ale rzetelnym, że tak powiem, zapraszam na to, jak stworzyć optymalny, startowy oddział, który będzie się uzupełniał, ale także jak stworzyć swojego najemnika, aby jak najszybciej awansował, posiadał odpowiednie cechy i przede wszystkim był liderem tej grupy. Zapraszam serdecznie na ten materiał. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka poradnikowego, u góry link do niego, a także będą pojawiały się linki do kampanii, która cały czas pojawia się na YouTubie. Do zobaczenia i mam nadzieję, że pomogłem. Ok, hello moi drodzy, witamy już w panelu wybierania najemników. Baza danych A.I.M posiada sporo, tak jak widzicie, a dokładnie 10 najemników, rekrutów. My skomponujemy sobie drużynę, która będzie budżetowa, tak jak wspominałem Wam na starcie, ale także omówimy sobie, jak dokładnie zrobić swojego najemnika, aby idealnie wpasował się w tą budżetową drużynę, która co nieco zaoszczędzi Wam finansów, ale też przede wszystkim będzie skuteczna na każdym kroku. Każdego najemnika, którego będę wynajmował w tym momencie, będę Wam opisywał na zasadzie tego, dlaczego go biorę. Zacznijmy od mechanika. Nie będzie to Boby Steroid Gontarski, moi drodzy, tylko Livier. Dlaczego? Przede wszystkim Livier posiada bardzo duży poziom mechaniki, 85. Niestety strzelać za bardzo nie potrafi, ale od tego będziemy mieli innych. Bardzo duża inteligencja, która przyda się przy to wszystkich akcjach do nauki, więc jeżeli ona na początku nie umie strzelać, to nauczyć się nauczy. Dodatkowo pierwsza zmiana broni darmowa, duża premia do zhakowania i oczywiście optymistka. No i przede wszystkim poufne informacje dzięki Palm Topowi, który ma sobie w ekwipunku, będzie mogła dziewczyna nam, że tak powiem, przeprowadzać zwiat, a na starcie uzyskiwać te dane wywiadowcze i będziemy ich uzyskiwali bardzo dużo. Kontrakt 4600, miejmy nadzieję, że się zgodzi.
Hello there. Are you in need of my skills?
Tak, na 2 tygodnie wychodzi nas 6800, 86 900.
Fantabulous! When do we start?
Tak też mamy Liwierkę i to jest bardzo optymalny i fajny najemnik.
Where are we going? Oh, will there be candy there, or should I bring
Na początku mówiłem kiedyś Wam, że Kalina też jest dobrym wyborem. Tak, jeżeli potrzebujecie na starcie strzelby, ale jeżeli nie potrzebujecie strzelby, to Livier jest też optymalnym wyborem. Potrzebujemy oczywiście medyka, mamy dwóch na starcie medyków i lepszą opcją jest MD. MD jest dobrą opcją, jeżeli nie bierzecie steroida, bo oni sobie dogryzują, ale ogólnie nie ma tam żadnego wielkiego konfliktu pomiędzy nami. To jest po prostu, że tak powiem, zawyżenie ceny przez MD, bo nie za bardzo mu się z nim dobrze współpracuje. Poza tym MD jest bardzo dobrym najemnikiem.
Mimo tego, że posiada słabsze cechy, tak samo jak Livier, to jest specjalistą w swojej dziedzinie.
Last time some mercs contacted me under an alias and sent me to Cambodia 2 weeks. Oh, wow! I never thought this would happen. I mean...
Tak jest. Zobaczcie, strzelectwo ma 68, czyli dosyć niskie, ale ma też wysoką inteligencję, to znaczy, że błyskawicznie chłopak będzie się uczył. Dosyć optymalne cechy zręcznościowo-zwinnościowe, więc co nieco będzie tam potrafił nosić i tych punktów troszkę będzie miał, ale to nieważne, bo inteligencją to nadrobi i będzie się błyskawicznie uczył. No i medycyna 81 to jest najważniejsze w tym momencie. Jedyny minus, musicie uważać, kiedy będzie atakowany przez zwierzynę. Najlepiej, żeby po prostu wtedy gdzieś stał z tyłu i strzelał bardzo, bardzo z daleka, dlatego że traci morale. No a nie chcemy, żeby tracił morale. Dodatkowo ma przypływ brawury, więc może to bardzo szybko odzyskać. Dr MD Dawson, idealna postać medyczna na starcie. Oczywiście kolejną postacią, którą Wam już kiedyś polecałem, jest Barry Unger, węgierski specjalista od materiałów wybuchowych. Genialna też inteligencja, czyli robimy sobie naprawdę drużynę bystrzachów. Dosyć dobre tutaj cechy, materiały wybuchowe oczywiście bardzo wysoko, strzelectwo też dosyć wysokie. I ma dodatkowe, że tak powiem, zręcznościowe bonusy, bo jeżeli rzuca granat, strzela ze strzelby, dostaje darmowy ruch. A on dodatkowo wytwarza swoje granaty, więc na 92 punkty materiałów wybuchowych powinien sobie dać radę i on też bardzo szybko łapie, że tak powiem, wszystko. Barry jest naprawdę bardzo spoko postacią, polecaną przez wielu, wielu graczy właśnie w Jagged Alliance trójeczce. Kontakt, zobaczmy, czy Barry będzie chciał z nami współpracować.
This is terrible. This is about job? Work is not plenty at the moment, so I cannot... We have reached simultaneous agreement.
Bardzo fajnie,
Count me as
dołączył do nas bezpośrednio. Jest też taka opcja, że jeżeli bierzecie Barry'ego jako pierwszego najemnika, albo czasami się to może zdarzyć, to Barry może po prostu zażądać na starcie nie tej ceny, którą tutaj widzieliście, tylko ją delikatnie podwyższyć, między innymi dlatego, że no, jeszcze nigdy z nami nie współpracował. Kolejną postacią, która jest dosyć charakterystyczna i dosyć fajna i przede wszystkim przyda się nam na starcie, jest, moi drodzy, Wolf. To postać, co prawda elitarna, posiada 10 tysięcy kontraktu, trochę dopłaty medycznej, ale ma bardzo dobre cechy. Będzie mógł uczyć naszych najemników niektórych rzeczy, tych z zerowymi umiejętnościami. Wykonuje wszystkie rzeczy 33% więcej, no i ma sporo inteligencji, bo 75, więc Wolf jest naprawdę bardzo wszechstronny, dobrze strzela, bo 79, ma na starcie strzelbę, dubeltówkę, kask, wyposażenie, więc on naprawdę jest spoko. Dodatkowo szybciej uczy milicję, więcej punktów życia, no i potrafi mieć jeszcze ten ogień wzbraniający, to co też nam się przydaje. Ma też 48 medycyny, więc w razie co poprawnie Wam plaster i bandaż założy. Zobaczmy, czy Wolf nam się zgodzi.
Wolf. If you all Got the cash.
Oczywiście Wolf nam się zgodził za 12 800.
Do business.
To jest bardzo sympatyczna postać, która przyda Wam się stuprocentowo do oddziału i ja jestem pewny, że będziecie z niej zadowoleni.
Now, it'd be good to spend some more time with Fox.
I teraz przejdźmy do tego, jak stworzyć swojego najemnika i jak to zrobić sensownie. Możecie pobawić się, tutaj kiedyś było hasło wysyłane, ale teraz już nie ma, w starszej wersji jakby co. Mamy możliwość wykonania testu osobowości, możecie się tam pobawić, ale ta zabawa za kilkoma razami się już nudzi, bo kiedy pomijacie ten test, robicie ręcznie formularz, automatycznie dostajecie ten sam panel. Wybierzmy sobie, powiedzmy sobie, zróbmy sobie ten portret, który jakoś mi przypadł do gustu. Niech nasza nazwa będzie po prostu tak, Katch. A co po amerykańsku. Teraz słuchajcie, robimy z niej postać, która będzie musiała dobrze strzelać i na pewno nie będzie znała się i będzie znała się tylko na dwóch rzeczach. To jest najlepsza opcja, jaką możecie sobie zrobić w tym momencie w przypadku najemnika. Dlaczego? Dlatego, że potrzebujecie mega strzelca, ale zarazem też inteligentnego strzelca, więc nie oszukujmy się. Nie potrzebujemy tak dużo siły. Potrzebujemy bardzo dużo inteligencji, bardzo dużo strzelectwa, bardzo potrzebujemy dużo zwinności i bardzo dużo potrzebujemy zręczności. Resztę pakujemy w dowodzenie i moi drodzy, te pozostałe 8 punktów możecie podzielić sobie tak, jak Wam się podoba. Ja to widzicie, tak cofnąłem paski troszeczkę. Możecie to sobie podzielić mniej więcej porówno, tak jak macie humor. Wychodzi chyba w okolicach 60, mi się wydaje. Nawet 60 z kawałkiem. Więc w ten oto sposób dostajecie najemnika o takim mniej więcej poziomie zdrowia i siły. Czy siła nam jest bardzo potrzebna? Odzwierciedla tężyznę fizyczną najemnika, ma szczególne znaczenie w walce wręcz, ale też udźwig osobisty, więc będziecie mogli więcej nosić. Możemy ją zrobić sobie na 60, a te 65 dać w zdrowie, żeby ewentualnie postać więcej wytrzymała tych obrażeń. Zwinność i zręczność potrzebna, więcej punktów akcji. Dowodzenie, szybciej będziemy szkolić. Inteligencja, moi drodzy, szybciej będziemy się uczyć. Strzelectwo 85. Mechanika, materiały wybuchowe i medycyna. To jest banał w tym momencie, dlatego że jeżeli za pierwszym razem nauczycie się od kogokolwiek mechaniki materiałów i wybuchowych, będziecie mieli tutaj wartości w okolicach 15-10, więc to już jest bardzo dobre. Między innymi bardzo dobrze się uczycie, więc nie ma tutaj problemu. Teraz jedna rzecz, którą Wam doradzę i polecam to na starcie. Przede wszystkim warto zrobić sobie wariata. Dlaczego? Dlatego warto zrobić sobie wariata, nie dlatego, że macie dodatkowe opcje dialogowe, czy że nie macie bonusów, dlatego, że w kilku misjach jest potrzebny wariat. Jeżeli jednak uznawacie wariata, Czasami decyduje się skorzystać z dużo bardziej agresywnego ataku zamiast tego, który został wybrany przez gracza. Jeżeli my robimy go na strzelca i snajpera i on jako drugą broń będzie miał ewentualnie pistolet, to i snajperkę, bo tak będziemy na to polować, to moi drodzy, on nie wykona za bardzo agresywnego ataku, co najwyżej się ujawni. No, to może być problem, no ale tak naprawdę potrzebujemy, że tak powiem, osoby z delikatną dozą psycholstwa, dlatego żeby nie musieć wynajmować potem najemników, którzy są psycholami, a jest ich trzech na starcie. Jest nimi Meltdown, jest ten Kubańczyk, teraz zapomniałem imienia, prawda? Fidel, o, teraz sobie przypomniałem. No i chyba bodajże Niles bardzo, bardzo drogi. Po co mamy ich wynajmować, skoro będziemy mieli własnego? Jasne, możecie wziąć sobie negocjatora. Redukuje cenę operacji w sektorze podróży łodzią. To nie jest zła rzecz i jest przydatna. Tu macie ewentualnie pierwszą zmianę broni w darmową, ale my będziemy wchodzili na obszar i będziemy strzelali, moi drodzy, od razu bronią snajperską, będziemy szukali miejsca, więc nam nie będzie to tak bardzo potrzebne. Psychol według mnie jak najlepsza opcja. Druga rzecz, potrzebujemy gościa, który będzie potrafił zakraść się i strzelać, więc robimy sobie speca od skradania, moi drodzy, i operacje nocne, czyli nie boimy się strzelać, nie dostajemy minusów za sektory podziemne i noc i dodatkowo spec od skradania się będziemy mogli sami podchodzić i wykonywać jakieś ciche zabójstwa, gdzie cichymi zabójstwami nie tylko jest pchnięcie nożem w plecy, ale też, że tak powiem, ukradkowy strzał nawet z daleka zaliczany jest do tego. Więc tak wygląda nasza bohaterka, delikatna doza szaleństwa jest i w ten sposób ja, moi drodzy, bym wykonał ten oto budżetowy, ale zarazem bardzo dobrze rozdysponowany oddział. Moi drodzy, mamy 5 najemników, z czego mamy doświadczonego Wolfa, wszechstronnego, szybkiego, mamy bardzo sprawnego bohatera, który będzie się szybko poruszał po mapie, będzie miał dużą dozę punktów, mamy zdolnego mechanika z opcją szpiegostwa, mamy troszkę tchórzliwego medyka i Barry'ego, ale przede wszystkim mamy bardzo, ale to bardzo inteligentny oddział, bo średnia jest kosmiczna, najniższa inteligencja w oddziale to Wolf 75, a najwyższa, moi drodzy, już zerknijmy, Livier 94 razem z MD, więc to są dosłownie bystrzaki i kujony na wojnie, tak można by było to nazwać. Polecam Wam serdecznie ten oto poradniczek, mam nadzieję, że spodoba Wam się. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej analizy, moi drodzy, tego jak grać, jak przede wszystkim zaczynać grę, no to polecam się na przyszłość. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś swoje dobre początki, dobry, wybrany, idealny oddział w Jagged Alliance trójeczce. Do zobaczenia, polecam się na przyszłość. Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!